Tłumaczenie rozwiązywania obwodów RLC. Zanim przejdę do rozwiązywania tego, najpierw dowiedzmy się, czemu używamy I. Jak mamy rezystancję, to napięcie i prąd płynie tak samo szybko przez ten obwód, więc możemy powiedzieć, jaka jest rezystancja, używając zwykłej linii od 0 do nieskończoności. Ale przy kondensatorach widzimy, że chociaż U i I mają taką samą odległość od zera, to są oddalone od siebie. I to można powiedzieć, że jest pod kątem i sprawia nam, że jest Pitagoras, więc nie może być tak samo daleko jak I, ale też polecieć aż tak daleko jak I, stąd dotąd. By musiał być tako, ale już to mamy U, I, więc nie możemy wytłumaczyć to, używając zwykłej takiej linii. Najłatwiej jest po prostu pójść w 2D. I dzięki literze I możemy to zrobić. Mamy I nieskończoność i nieskończoność. Głupie to brzmiało. Mamy nieskończoność i I nieskończoność. I dzięki temu możemy wytłumaczyć rezystancję i ich współdzielność na napięcie i prąd. Dlatego używa się I. I żeby otrzymać tą urojoną liczbę, to trzeba spierwiastkować liczbę ujemną. I liczba zespolona to jest po prostu liczba urojona plus liczba rzeczywista. W naszym przypadku rezystancja to liczba rzeczywista, a reaktancja to liczba urojona, reaktancja I. Ogólny wzór to jest R plus XL minus XC razy I. I dlatego jest ujemność, ponieważ odejmujemy, jak daleko idzie to i jak nisko idzie to. Po prostu odejmujemy cyk, cyk, żeby nam została tylko ta część. Lub jeżeli będzie w górę, to tylko ta część. Jeżeli nasza rezystancja jest równa 0, to zostaje nam po prostu XL minus XCI. Jeżeli reaktancja kondensatora jest równa 0, to nam zostaje R plus XLI. Jeżeli reaktancja cewki jest równa 0, to zostaje nam R minus XCI. Wiemy, że jeżeli użyjemy tego wzoru, to nasze rezystory cewki i kondensatory zamienią nam się w W impedancję taką. Więc możemy wyczyścić taki wzór na to. Możemy im nadać różne wyniki i teraz je traktujemy, jakby to był rezystor. Możemy w myślach sobie zamienić Z na R. Widzimy, że prąd się rozpływa tak, że płynie przez te trzy rezystory tym samym prądem i że inny prąd płynie przez ten jeden rezystor. Mówię rezystor, żeby po prostu było na razie tak łatwiej. Ale to jest taki niby rezystor, niby nie. To jest po prostu kombinacja tych różnych tych w łatwiejszej postaci. Więc jeżeli je wszystkie dodamy, to otrzymamy nasze R2, 4, 5. No to wypiszę wszystkie te. I1 można zapisać jako I i tam w nawiasach, żeby było widać, które to które jest. Pierwsze to jest Z2, drugie to jest Z4 i ostatnie to jest Z5. Dodajemy liczby rzeczywiste, czyli te, które nie mają i, z tymi, które nie mają i. Można sobie to łatwiej zwizualizować, jeżeli zignorujemy i i powiemy, że to jest x. Więc na razie zrobię to gdzieś tam, to nie jakby to był x, bo może być bardziej sensowne. Możemy te wyrażenia algebraiczne łatwo skrócić, ponieważ musimy dodać liczby, które nie mają x, i odjąć od siebie te, czyli dodać w sumie, jeżeli jest taki. Musimy po prostu sumować te z x-ami. Wyjdzie nam 17 minus 5x. Myślę, że to jest sensowne do liceum lub technikum, lub w branżówce. W sumie nawet ósmoklasista powinien to zrozumieć. Więc przejdźmy do tego i zróbmy to samo. Widzimy, że mamy 6, 4 i 7 i minus i i minus 4. Więc mamy to samo co tutaj, więc zastąpmy po prostu x literką i, czyli mamy nasz wynik 15 minus 5x. Skróciliśmy do takiego obwodu. Więc teraz zróbmy równolegle ten i ten, czyli x, czyli Z3 i Z2, 4, 5. Te litery Z się zachowują tak samo jak rezystory, więc są te same wzory. I będziemy używać tego wzoru, tylko zamiast R będzie Z, czyli coś takiego. Po rozpisaniu mamy coś takiego i teraz trzeba normalnie wymnożyć. Możemy rozpisać to tako i wymnożyć w ten sposób, czyli normalnie matematycznie. Zostaje nam coś takiego. Jak zamienimy i na x na i, to zostaje nam coś takiego.
A ponieważ i to jest równe pierwiastek x minus 1, to i kwadrat to będzie pierwiastek x minus 1 do kwadratu. To nam się wtedy skróci na minus 1. Czyli jak mamy i kwadrat, to możemy zapisać jako 34i minus 10 razy minus 1. Się mnoży przez minus 1, to się po prostu odwraca symbol z plusa na minus, czyli będzie minus 10. A jak mamy dwa minusy koło siebie, to wychodzi nam plus. Czyli tu możemy zapisać 34i plus 10. Teraz na to możemy też zamienić na x na razie, żeby było łatwiej zobaczyć, o co chodzi. Zostaje nam takie coś, a możemy to po prostu skrócić na 17 minus 3x z powodu minus 5x plus 2x. A to się równa 17 minus 3i. Żeby łatwiej było dzielić i tak dalej, najlepiej, żeby nie było w mianowniku tej dolnej części i, więc odwróćmy ten minus na plus i pomnóżmy to razy obie strony. Dlaczego odwrotność szukamy tego znaku? Ponieważ chcemy dokończyć wzór skróconego mnożenia a plus b razy a minus b to się równa a kwadrat minus b kwadrat. Ale mamy i, a ponieważ jest i, to nam się też wymnoży i powstanie nam a kwadrat minus b kwadrat i kwadrat. Dlaczego tak jest, to z matematyki można sobie znaleźć te wzory skróconego mnożenia, ale że ponieważ mamy i kwadrat, co już wiemy z poprzedniego, to się równa minus 1, to możemy to zapisać jako a kwadrat minus minus b kwadrat, a to po prostu jest a kwadrat plus b kwadrat. A jeszcze czemu obie mianownik i licznik razy ten odwrócony nawias? Ponieważ jeżeli mamy ułamek, gdzie licznik i mianownik jest taki sam, nieważne jak skomplikowany jest, to zawsze nam wychodzi 1. A jeżeli mnożymy razy i razy 1, to nasza liczba zostaje taka sama. Więc jeżeli pomnożymy przez nasze na przykład a minus bi przez obie strony, to jakbyśmy pomnożyli razy 1, czyli nasza liczba się dalej nie zmieniła, ale w mianowniku nie ma już tej liczby urojonej. Mnożmy razy 17 plus 3i, ponieważ szukamy tego a minus bi razy a plus bi. Tak żeby, jeżeli tu byłby plus, to zamieniamy na minus, jeżeli tutaj jest minus, zamieniamy na plus. Wychodzi nam jakoś tako. Dlaczego tu od razu napisałem 17 kwadrat plus 3 kwadrat? Pierwsze z lenistwa, a z drugie, ponieważ wiemy, że jeżeli napiszemy to, To wyjdzie nam coś takiego a kwadrat plus b kwadrat. Teraz do łatwiejszego zrozumienia zastąpię i na x i zrobimy wymnożenie dwóch nawiasów. I teraz wymnażamy jedną liczbę razy cały nawias i drugą liczbę razy cały nawias. Co nam wychodzi? 578x plus 102x kwadrat plus 170 plus 30x. Jeżeli zastąpimy x naszymi i, to wyjdzie nam, gdzie widzimy naszego kolegę i kwadrat. Więc zamieńmy to znowu na minus 1. Wyjdzie nam 578i plus minus 102 plus 70 plus 30i. I ostatecznie nam wychodzi to. A w tym widzimy, że ma parę liczb urojonych i parę liczb rzeczywistych, więc je dodajmy i zobaczmy, co nam wyjdzie. I ostatecznie nam wychodzi to dodawania tych. Zostaje nam tyle i mianownik już spotęgowałem i dodałem. Czyli nam teraz zostało tylko rozdzielić i podzielić. Po rozdzieleniu na ułamek rzeczywisty i ułamek urojony, czas je podzielić. Po podzieleniu wychodzi nam tyle. Z obwodu nam zostało tyle, więc wystarczy je sumować. Czyli mamy coś takiego, czyli wystarczy teraz nam sumować je, urojone do urojonych, zwykłe do zwykłych i nam wyjdzie nasze z. I wyszło nam tyle. Teraz czas obliczyć nasz prąd, używając prawa Ohma. Zastępujemy R literką Z, mnożymy razy I, dzielimy przez Z i dostajemy wzór I jest równy U przez Z. Teraz wypełniamy nasze niewiadome. Dostajemy to, jednostki możemy skrócić na ampery po prostu, ponieważ ohm to jest volt przez amper, więc jak dzielimy volt przez ohm, to naprawdę dzielimy volt przez volt amper, a to możemy zapisać jako volt to amper podzielone na volt, a jak mamy ułamek, to odwracamy jedną liczbę i mnożymy. Zostaje nam amper przez volt razy volt, czyli możemy skrócić i nam zostaje amper. Teraz tak samo jak robiliśmy z Z, mnożymy przez mianownik z odwrotnym znakiem. Czyli zamiast tutaj plus będzie minus. Po wypisaniu będzie wyglądać jakoś. Teraz chyba wiadomo, co trzeba zrobić, wymnożyć i potem rozdzielić na dwa ułamki. Powinno wyglądać jakoś tak. Po spotęgowaniu i dodaniu powinno wyjść to. Po rozdzieleniu powinno wyjść tako i teraz trzeba dzielić. Powinno wyglądać jakoś tako. Zapomniałem tutaj dać przecinek 4, ale już napisałem i uwzględniłem w obliczeniu. Teraz wartość bezwzględna pokazuje nam odległość od zera. Czyli jeżeli byśmy dali tą liczbę w pomiaru współrzędne, to by wyglądało coś podobnie do tego. Jeżeli teraz weźmiemy długość od zera do tego punktu, który zaznaczyliśmy, to dostaniemy twierdzenie Pitagorasa.
Wysokość będzie równa 7,78, a długość tej podstawy O będzie równa 8,07. Czyli w naszym wzorze będzie wyglądało to około tak. Bierzemy z tego wzoru, to wyjdzie nam coś takiego. I teraz wstawiamy do kalkulatora i zobaczymy, co wyjdzie. I odpowiedź wyjdzie około 11,21 amperów. To nam pokaże amperomierz, jeżeli go podłączymy do tamtego układu. Teraz nie jest nam potrzebny do żadnych obliczeń, ale jest warto wiedzieć, że takie coś jest w Kamacusie. Teraz potrzebujemy następne zrobić coś z i. Teraz i z gwiazdką potrzebujemy, a i to po prostu z gwiazdką to po prostu odwracamy plus na minus, a minus na plus. Czyli to będzie po prostu i, tylko odwracamy znak. I to wyjdzie tyle, tutaj jest plus, ponieważ tutaj jest minus. I teraz, żeby obliczyć moc, to po prostu mnożymy napięcie razy, nie wiem, chyba zespojone i. Tutaj na końcu mamy woltoampery, ponieważ jednostką S to są woltoampery. P to jest wat i Q to jest war. Jak mamy to, to po prostu robimy to, co zawsze, mnożymy i patrzymy, co wyjdzie. Po wymnożeniu wyjdzie tyle, dam tutaj waty i wary, ponieważ rzeczywista część S to jest P, a ta z I to jest Q. I dlatego możemy po prostu, i od razu mamy ile równa się P, a ile równa się Q. I teraz ostatnie to po prostu obliczyć cosinus phi. Tak samo jak I używamy wartości bezwzględnej, żeby pozbyć się tego I, liczby urojonej i tak dalej. Więc bierzemy tą wartość z tego i patrzymy, co wyjdzie. A jak poprzednio wartość tego to jest odległość od zera, a w tym przypadku i wszystkich innych będzie to po prostu twierdzenie Pitagorasa. Czyli robimy coś takiego i sprawdzamy, co wyjdzie na kalkulatorze. Wyjdzie około 560,5 V amperów. Po co nam to? By obliczyć cosinus phi. Cosinus phi ma wiele wzorów, ale na których będziemy się skupiać, to ten P przez S i wypełniamy, co mamy. P to jest, ta pierwsza część to jest P, a to, co nam wyszło, to jest S. Dzielimy i zobaczymy, ile nam wyjdzie. Wyjdzie coś takiego, waty i woltoampery są taką samą jednostką, czyli możemy je skreślić. I po podzieleniu powinno nam wyjść coś. Wyjdzie nam około 0,72 i skończyliśmy zadanie.